Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj zajmiemy się odcinkiem szyjnym kręgosłupa, szyją, dolegliwościami ze strony tego obszaru. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać trzyfazową, trzy kroki, jak można sobie pomóc. Najpierw będziemy delikatnie masować, później będziemy rozciągać, a na końcu wzmacniać. Czyli tak jak widzicie, będzie podzielone to na trzy części i mam nadzieję, że w każdej będziecie mi towarzyszyć. Pokażę Wam, jak to ująć, jak to złapać, żeby pozbyć się tych dolegliwości ze strony odcinka szyjnego kręgosłupa. Zapraszam Was na ten odcinek. Zanim zacznę, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jeżeli chcecie zainwestować w swoje zdrowie, w pobyt regeneracyjny, pobyt taki kuracyjny, który podniesie Waszą jakość życia, zapraszam Was do naszej agroturystyki Biały Płotek. Podlinkuję wszystko pod spodem w filmie, także zapraszam Was do tego odnośnika, a my zaczynamy. Zaczynamy najpierw od masażu, tak jak wspomniałem. Jeżeli dacie radę, to jedną ręką sięgamy tutaj do tego mięśnia czworobocznego wstępującego gdzieś na tym obszarze i pozwalamy sobie delikatnie masować ten obszar. Zazwyczaj jak coś nas tam boli, to zazwyczaj tam sięgamy i odruchowo masujemy. To jest taki autoodruch z naszego organizmu, po prostu chcący bronić nas przed tym bólem i po prostu taka forma autoterapii. I spokojnie masujemy z jednej strony. To jest około 30 sekund do 60 sekund. Później przechodzimy to samo na drugą stronę i spokojnie masujemy. Delikatnie, żeby to wszystko rozgrzać, żeby nasze tkanki zostały przygotowane i uelastycznione do terapii, do dalszej części tutaj ćwiczeń i wzmacniania. Także delikatnie masujemy i to jest pierwszy chwyt masujący. A teraz przechodzimy do drugiego chwytu. No i tutaj chwytamy takim chwytem szczypcowym znowu ten cały obszar w ten sposób i staramy się delikatnie pognieść te wszystkie tkanki w tym całym obszarze tak daleko, jak sięgamy. Jeżeli sięgamy nawet gdzieś tam daleko na ramię, na obszar łopatki, tak samo, bo tam będziemy mogli dojść do tych warstw mięśni. Tak jak mówię, forma masażu służy nam tu jako forma rozgrzewki. I ugniatamy sobie spokojnie tą całą część. Potem przechodzimy do drugiej części i to samo. Ugniatamy Tak jak widzicie, nie trwa to długo, a zaraz przekonacie się, że będzie bardzo fajne uczucie ze strony odcinka szyjnego kręgosłupa. No i tym samym sposobem przechodzimy do następnej części, następnego etapu. No i po tej części masażowej przechodzimy do takich chwytów rozciągających, żeby wydłużyć mięsień, żeby dać mu impuls do tego, że słuchaj, jest wszystko ok, możemy ćwiczyć. Czyli tak, delikatnie głowę robimy skłon w bok i tutaj ręką staramy się rotować. Będziemy czuli delikatne ciągnięcie ze strony odcinka szyjnego, ze strony tutaj całego stawu ramiennego, barkowego i delikatnie rotujemy. I to samo rękę zakładamy za plecy. Odwrócę się, żeby Wam pokazać. I to samo, tylko że głowa idzie wtedy, jeżeli mamy prawą rękę, głowa idzie do lewego kolana i wtedy delikatnie głową poruszamy, tak jakbyśmy chcieli robić tak, tak, tak. I to samo przechodzimy na drugą stronę, czyli znowu rotujemy. Możemy pokombinować z tą ręką gdzieś tam do przodu, do tyłu, żebyśmy poczuli, że nas delikatnie w tym obszarze ciągnie. No i po kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach przechodzimy znowu ręka na plecy i znowu tak, tak, ruch potakiwania wykonujemy. Tu już się obrócę, aby pokazać Wam następne ćwiczenie. Chwytamy delikatnie tkanki z boku. Pozwolę sobie przestawić mikrofon, bo będzie mi przeszkadzał. Chwytamy tkanki tutaj na połączeniu obojczyka z mostkiem i klatką piersiową i żebrami. Delikatnie ściągamy tkanki w dół, pochylamy głowę do przodu i staramy się spychać tkanki na dół, a my w tym czasie bardzo wolno prostujemy naszą głowę do pozycji neutralnej, to wystarczy. I znowu powracamy, spychamy tkanki w dół i spokojnie prostujemy głowę. Powtarzamy 3-4 razy.
I później to samo. Łapiemy tkanki najpierw z prawej strony, delikatnie znowu po skosie spychamy nasze tkanki w kierunku lewego kolana, pochylamy głowę w kierunku lewego kolana i teraz tak, prostujemy głowę. Zauważycie, jak będzie Was cała tutaj przednia część szyi, a także mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy ciągnął. Znowu ściągamy w kierunku lewego kolana i prostujemy. I to samo z drugiej strony. Dobrze. I następnie po tym etapie rozluźniamy sobie swoje ramiona. Możemy wykonać 3, 4, 5 krążeń do tyłu, parę krążeń do przodu. I będziemy teraz delikatnie wzmacniać cały odcinek szyjny. Ku temu splatamy ręce w ten sposób, zakładamy za głowę, staramy się łokcie pociągnąć ku tyłowi, żeby otworzyć całą klatkę piersiową. I teraz tak, będziemy delikatnie pchali rękoma na tył głowy, na naszą potylicę, a głowa będzie oporować w drugą stronę, tak żeby zostać w pozycji neutralnej. Będzie to taki skurcz izometryczny, dzięki czemu pozwoli nam wzmocnić cały aparat mięśniowy. Czyli znowu łokcie do tyłu i delikatnie napieramy i trzymamy tak około 10 sekund. Jest to bardzo przyjemne, nie powinno sprawiać bólu. Najważniejsze, wszystkie ćwiczenia powinny być do granicy bólu, nie powinniśmy przekraczać tej granicy bólu. Ja cały czas cisnę i wytrzymujemy tak około 20-30 sekund. Po tym czasie opuszczamy ramiona w dół, żeby delikatnie dać odpocząć. Rozruszajmy delikatnie znowu ramiona. I to samo. Ręce na głowę, delikatnie skręcamy głowę i to samo. Delikatnie pchamy głowę, lecz w kierunku przeciwnym do skręcania głowy. I wytrzymujemy. Znowu to jest skurcz izometryczny. Powinniśmy wytrzymać około 20-30 sekund. I po tym czasie znowu rozluźniamy. Po tym czasie, po rozluźnieniu, jeszcze raz splatamy ręce, łokcie do tyłu, w drugą stronę skręcamy i delikatnie napieramy około 20-30 sekund. Jak widzicie, ja skręciłem delikatnie w głowę w tym kierunku, mój napór idzie w tym kierunku.
I wytrzymujemy spokojnie i rozluźniamy wszystko. I teraz przechodzimy do następnego ćwiczenia. I takie ostatnie ćwiczenie wzmacniające, znowu zakładamy ręce na szyję. Jeżeli nam jest niekomfortowo, możemy wziąć ręcznik, taśmę TheraBand też będzie jak najbardziej ok. Zakładamy ręce na szyję i delikatnie będziemy rotować głową. I znowu delikatnie napierając. Tu nie ma być mocny napór, tu ma być tylko impuls do napięcia. Jeżeli gdzieś tam Wam sprawia trudność to ćwiczenie, po prostu go nie róbcie. Możemy przejść wtedy do następnego. No i spokojnie rozluźniamy ramiona. Ja wykorzystuję to, co mam, czyli moją małą ławeczkę. Wy możecie się położyć na podłodze lub polecam położyć się na podłodze, będzie dużo wygodniej. Ja z racji tego, żeby Wam to zademonstrować lepiej, położę się na tej ławeczce. Widzicie, ledwo się mieszczę. No i teraz tak, głowa, jak widzicie, ona sobie musi zwisać w ten sposób i my ruchem takim w płaszczyźnie czołowej staramy się ruszać, czyli ruszać głową na boki, skłon w lewą stronę i skłon w prawą stronę. Wykonajcie 10 powtórzeń, następnie zatrzymajcie się i zrotujcie raz w lewo, raz w prawo. I najlepiej będzie, jeżeli powtórzycie to wszystko na drugą stronę. Znowu 10 powtórzeń. No i przechodzimy na drugą stronę. Ja tutaj sobie przełożę mikrofon znowu. I znowu w płaszczyźnie czołowej kiwamy. <laughs> Robimy skłony, nie kiwamy, no ale niech będzie. Później mi w komentarzach niektórzy wypomną moją nieskładną polszczyznę, no ale cóż, powiem szczerze, najważniejszy jest tutaj efekt, żeby osiągnąć tą całą stabilizację i powrócić z ruchomością odcinka szyjnego kręgosłupa. 10 razy i później skłony, rotację, przepraszam, głowy, znowu 10 razy. Po tych 10 razach będziemy wracać do pozycji początkowej, czyli do siadu.
No i ostatnie ćwiczenie, takie wieńczące, kończące to wszystko. Postaramy się delikatnie uruchomić głowę, wykonując takie mini krążenia raz w lewą, raz w prawą stronę. Jak widzicie, nie robię dużego ruchu przeprostu, bo jeżeli macie problemy z odcinkiem szyjnym kręgosłupa, ten przeprost nie będzie wskazany. Wtedy najlepiej wykonać, przekładam mikrofon, wtedy najlepiej wykonać tutaj takie ruchy w ten sposób. To ma być dużo wolniej niż ja to wykonuję. Albo jeżeli jest wszystko ok, no to wtedy robicie bardzo powoli, spokojnie krążenia. Będziecie czuli, jak każda struktura się delikatnie tutaj rozciąga i to samo w drugą stronę. Lecz tu pamiętajcie, na początku, jeżeli macie problemy, nie wykonujecie ruchu w kierunku przeprostu głowy, bo to jest dosyć istotne, bo wtedy wyrostki kolczyste zbliżają się i możecie podrażnić własne więzadła. Dobrze, zbliżamy się ku końcowi, podsumujmy to wszystko. Te wszystkie ćwiczenia mają służyć ku stabilizacji, ku poprawie jakości funkcjonowania w tym obszarze naszego ciała. I mam nadzieję, że Wam te ćwiczenia będą w czymś pomocne. Ja Wam dziękuję serdecznie za ten odcinek. Żegnam się z Wami. Zapraszam do następnego i pamiętajcie, inwestujcie we własne zdrowie. Krzysztof Bielek, Siła Regeneracji. Hej.